Cześć, z tej strony Karol Bocian. W piątej lekcji z kursu od Bubble stworzenia aplikacji robiliśmy rejestrację użytkownika i jego logowanie. I tam na samym dole były dwa challenge do zrobienia. Jeden już zrobiliśmy, czyli zweryfikowanie adresu e-mail przed zarejestrowaniem użytkownika, a teraz zrobimy jeszcze jedną rzecz, pozwolimy mu resetować hasło. Zatem przejdźmy do naszej aplikacji i zróbmy to najprościej, jak się da, bo później w tym kursie jest dalej lekcja, jak robić to trochę bardziej zaawansowany sposób. Pierwsza rzecz, która nas interesuje, to nasz header, ten nowy, który robiliśmy, i okienko logowania, bo tutaj jak ktoś się próbuje zalogować i zapomniał swojego hasła, to właśnie tutaj chcemy dać mu możliwość przypomnieć to sobie hasło. Zadajmy tutaj przycisk, aby wysłać przypomnienie hasła z mailem, więc ustawmy sobie wysokość tego, powiedzmy 35, dodajemy nowy przycisk, ustawiamy go sobie gdzieś tutaj, wybierzmy trochę inny styl, żeby trochę inaczej nam wyglądał ten przycisk. OK. Send reset password mail. OK. I jak jego klikniemy, to chcemy, żeby wysłał nam maila do naszej skrzynki pocztowej, więc zróbmy sobie workflow. Jak ktoś kliknął w tą akcję, to wyślij nam send password reset email. To jest to. Gdzie teraz ma wysłać tego maila? Do tego pola, które wpisaliśmy tam w tym formularzu login. Normalnie lepiej będzie zrobić sobie jakiegoś innego pop-upa do resetu hasła, żeby tam dokładnie jeszcze raz użytkownik przypisał swojego maila, ale tutaj zrobimy to najprostszym sposobem i zobaczcie, już jest wysłane. Będzie wysłane, więc tak naprawdę już możemy sobie wrócić tutaj i zobaczyć, czy to nam działa. Przejdźmy jeszcze do naszych danych aplikacji, zobaczmy, czy ktoś jest zarejestrowany. Tak, jest zarejestrowane moje konto. Więc będę mógł zresetować hasło na swoim koncie. Jeszcze raz sobie weźmiemy to i zobaczmy, czy to wszystko działa. Przejdźmy do index, OK, preview. Dlaczego to będzie działało? Tak mi się wydaje, że będzie. Jesteśmy zalogowani, więc tutaj na tej opcji nie będzie OK, bo nie mam przycisku jeszcze wyloguj się. Więc wchodzę w tryb incognito, żeby móc się zalogować. Jest, zobaczcie, przycisk do resetowania hasła. Biorę mojego maila, wpisuję go tutaj, klikam. Strona się przeładowuje, no nic się nie dzieje, bo nic więcej nie zrobiliśmy. Moglibyśmy tutaj teraz jeszcze ukryć tego pop-upa, żeby nam się nie Żebyśmy widzieli, że coś się zmieniło, więc możemy wejść sobie tu w login, workflow i kiedy ktoś kliknął ten przycisk, to możemy zrobić na tym elemencie, który wyświetlamy, czyli pop-up login, możemy go po prostu ukryć. Ale tutaj, zobaczcie, w międzyczasie przyszło nam hasło do resetu. Gdzie ono nas kieruje? Do strony z Reset Password. I ono, zobaczcie, wygląda całkiem inaczej niż cała nasza aplikacja, ponieważ to jest strona, która została na dzień dobry zrobiona przez Bubble, jak tworzyliśmy aplikację. Ona wygląda tutaj. Jest, zobaczcie, reset PW i to jest login, to jest strona do resetowania hasła. Tutaj przechodzimy i wpisujemy sobie jakieś nowe hasło, żeby je zmienić. OK, confirm. I nasze hasło zostało zmienione. Tu jest też przycisk logout, więc możemy się wylogować i znowu zarejestrować. To jest oryginalny pop-up i cała strona od Bubble, więc jak chcemy, żeby to wyglądało inaczej, musimy teraz trochę ją poedytować, pozmieniać, usunąć ten header oryginalny od Bubble, usunąć stopkę i tak dalej, i tak dalej. Ale to, co już tutaj jest ciekawe, zobaczcie, zmieniłem hasło. Nowe hasło jest takie. Spróbujmy teraz zalogować się do tej naszej aplikacji jeszcze raz za pomocą tego hasła, więc znowu wezmę link. Przejdę w tryb incognito, więc zamknę ten, który tu miałem wcześniej. Jeszcze raz wchodzę do naszej aplikacji, biorę nasze nowe credentiale, nowe hasełko, próbuję się zalogować. Zobaczcie, wszystko działa. To tyle na dzisiaj. W kolejnej lekcji, gdzieś tam dalej, będziemy robili trochę inaczej to resetowanie hasła. Zrobimy nowy pop-up do tego, taki trochę jak a la login, a la sign up. Zrobimy nowy właśnie taki pop-up do resetowania hasła i przekierowanie do tej strony z resetowaniem hasła. Ale to w przyszłości. Teraz dziękuję za Twoją uwagę. Cześć.